Stowarzyszenie Mosty Porozumienia. Czy jest coś wspanialszego, co budzi nasze cudowne skojarzenia? Mocny most. Trwała przestrzeń łącząca dwa brzegi. Mosty Porozumienia powstały na Kongresie Mediatorów, na drugim kongresie w 2012 roku w Lisówkach. Gromadzi ludzi z różnych województw i związany jest ze środowiskiem mediacji rodzinnych oraz mediacji w otoczeniu pomocy społecznej i polityki społecznej. Uwierzcie mi, to naprawdę wspaniali ludzie. Wykonują swoją mrówczą robotę. Są przyjaźni dla tych, którzy potrzebują pomocy. Na bazie woli porozumienia, na bazie woli współpracy rozwijają wspaniałe programy popularyzujące mediacje, które pomagają nam, żebyśmy samodzielnie dbali o nasze sprawy, żebyśmy odzyskiwali zdolność pilnowania swoich spraw, żebyśmy mogli zadbać o nasze dzieci, żebyśmy byli szczęśliwi. Bo gdy bieda puka do drzwi, to miłość ucieka oknem. Dlatego Stowarzyszenie Mosty Porozumienia znajduje tak wspaniały grunt do działania. Zapraszamy. Mediacje, mediacje.pl i telefon 723 111 638.